Hejka ludzie! Dzisiaj pokażę wam rzeczy, które kupiłam w Kik. Tak, Kik to jest ten typowy sklep, gdzie bardzo dużo rzeczy stamtąd jest i dużo haulów jakby, no. Więc zaczynamy. Ja zaczynam oglądać, znaczy wy zaczynacie oglądać, ja zaczynam wam pokazywać. Więc tak się prezentuje cały haul. To są tylko 4 rzeczy. Więc zacznijmy od pierwszego. To będzie to. To jest chyba, myślę, mam nadzieję, że to jest to. Będzie kolejny dodatek do slime'a. To takie srebro, takie w papierze. Znaczy to jest złoto chyba tylko. Więc chyba to jest to. Ale no w ogóle bardzo fajnie też jest zrobione. Bo to kosztowało 4 złote, 1 euro. 4 złote. Trochę drogie, bo to tylko trochę tego złota i to tyle, ale i tak jest nawet tania ocena. I za ten papier tak fajnie zapakowane, nie jest byle jak. No może być i to właśnie przetestuję. Ale to jest chyba to, tak myślę, bo tak, to jest chyba to. Kolejne to jest papier. Oto on. Oto on. I bardzo ładny jest. Takie coś tutaj jest, wszystkie piękne rzeczy. <coughs> To jest Mermazing, tak chyba to Paper Book, coś takiego. Czyli jakaś taka, nie wiem jakby to przetłumaczyć, ale bardzo ładne. To jest, zobaczcie na to. To jest takie piękne, to może być jakie tło, piękne jako tło. 24 kartek i patrzcie, jakie to jest ładne w ogóle. Tu mi nie powiecie, że to jest brzydkie. I to kosztowało 13 zł i 3 euro. 3 euro po niemiecku i patrzcie. Wow, to jest piękne w ogóle. Tutaj kolejne wam pokażę. Coś takiego. Tutaj trochę źle widać w kamerze, bo to się odbija dziwnie, ale o teraz patrzcie. Patrzcie na to, to może być piękne jako tło. Albo jak podstawka, jak będę na przykład nagrywać coś, albo na tło. Tylko to musiałoby być tak, nie tak. Żeby zmieściło się nawet grube. Pokażę wam jeszcze to. Patrzcie, to jest piękne. O! To jest prześliczne. O! Nie patrzę, co się ze mną dzieje, ale zobaczcie, to jest takie ładne. No. Więc coś takiego. Jeszcze raz wam pokażę to. Bardzo ładne w ogóle. Takie holograficznie w ogóle. Nawet ładnie pachnie. Więc ostatnie teraz, znaczy dwie ostatnie rzeczy. To są oto, moi kochani. Tu wam pokażę na stojąco.
To jest to. Pierwsze wam pokażę może tą poduszkę. Ona jest taka bardziej, moja mama mi już powiedziała, że mogę wziąć jeszcze inną taką. Też była w takim kolorze i mam, tutaj jest jeszcze jedna. Taka, co mi też ostatnio moja mama kupiła. Za 4 euro, czyli 4 razy 4. No, zawsze tak jest, że ten, no to jest 16, ale zawsze jest tak w Austrii, tak no mniej więcej chyba, <laughs> że jak jest coś 3 euro, to 3 razy 4 to kosztuje wtedy po polsku. Na przykład jak coś kosztuje w Austrii 5 euro, to 5 razy 4, 20 zł w Polsce. Więc jakby ktoś nie umiał jakby przeliczać na euro, to już wam powiedziałam. No więc to takie. Była taka inna, trochę bardziej w dziecięcym stylu, ale powiedziałam mojej mamie, że chcę to, bo to jest bardziej elegantsze i mogłabym nawet to, no, nawet to, to jest w takim samym prawie rozmiarze co to i mogłabym na to tak dać i to fajnie wygląda i mogłabym nawet na tym usiąść czasami. Ale to jest, nie wiem, bo to jest jakby metal taki chyba i takie trochę cienkie to, więc nie wiem, czy by to się nie złamało jeszcze, ale takie właśnie to jest ładne, więc mogłam nawet położyć tylko na ozdobę. Więc to jest właśnie takie ładne i chciałam takie, bo to jest eleganckie takie, niż tamto. I to jeszcze mogę siedzieć na fotelu takim moim. On ma już gąbkę taką, jest taki bardziej miękki, ale to byłoby jeszcze większe. Więc jest właśnie takie bardzo ładne. Tą typowe takie stare kanapy to się rysowało z tymi dziurami takimi guzikami. No, więc bardzo ładne. I to kosztowało tutaj coś takiego i kosztowało to 20 zł, czyli 5 euro. Fajne. No i ostatnie to jest właśnie to, jak wam już pokazywałam. Jest takie wielkości do mnie to jest ups, takie mniej więcej do moich kolan, od ziemi do moich kolan. I wam pokażę teraz na ziemi, jak to wygląda. Tutaj jest w sumie bardzo jest podobny do taboretu. To jest taboret, chyba dużo osób ma taborety i chyba wszystkie są takiej samej wielkości, nie wiem. Ale on jest prawie taki sam jak to, czyli takie. No, u mnie to jest dotąd właśnie trochę niskie, ale mogę nawet na tym usiąść. Tylko nie wiem, czy to się nie zawali. Nie wiem, jakie to ma wytrwałość, ale kilka razy mogę usiąść chyba. <laughs> Więc tak. I to kosztowało Moi kochani, to kosztowało, tutaj jest cena, kosztowało, to było trochę droższe, 40 zł, czyli 10 euro. Jak na takie coś, cena spoko. I tutaj do środka jest tyle pomysłów. Ja może znajdę w internecie, nie wiem jak się nazywa to. Napiszę jakiś ozdobny kosz, nie wiem, coś takiego spróbuję wpisać w internecie i zobaczymy jakie tam, czy może wyjdą z tego jakieś te. O, wpiszę tą nazwę, co tu piszę. I spróbuję ten. Zobaczyć, jak ludzie tam ozdabiali to. No nieważne. Spróbuję, jak ludzie to zrobili. Tu można dać cotton ballsy do środka. Jakoś tak ładnie dać, żeby nie były tutaj wszystkie na dole, tylko jakoś tutaj pozawieszać, jak tutaj. Albo ja też miałam pomysł taki. Jezu. I tutaj nic do środka nie dawać, tylko spinaczami ładnymi. Przyczepić na przykład tutaj jakieś zdjęcie, może tutaj jakieś zdjęcie, nie wiem, tu jakieś. Bardziej tutaj tak, tutaj na tych. Ale tyle pomysłów. Tutaj na górze to jest drewniane takie. Tu mogę dać choinkę, jak będzie zima, to dam choinkę. I właśnie mogę tutaj dać tyle fajnych rzeczy. Takie kulki ja mam, fajne, drewniane jakby, nie wiem jak mam to powiedzieć. To trochę podobne jak do cotton ballsy, tylko że to jest owinięte z drewna jakby. To takie mogłam tutaj dać. Tak fajnie tu pozwolić. Mam jeszcze takie małe kawałki drewna. I tutaj mogłam też je dać jakoś. Albo tutaj mogę dać, mieć po prostu jako stół i mogę sobie na tym herbatkę dać. Tak. Tylko podstawkę pod to. Jeszcze jakąś, no, na kubek, żeby, nie wiem, jakoś jakby wylało się to, żeby nic się nie stało. Tak, więc to ten cały haul. I tak. Czy wam polecam kupować te rzeczy? No tak, polecam i bardzo fajne. Myślę, ja jestem z tego zadowolona. Zaraz wam pokażę, jak ozdobiłam właśnie to. Jak ozdobiłam właśnie to. I jest bardzo dużo pomysłów na to, więc to będzie jeden z kilku pomysłów, ale na razie będę to miała tak. No i tu można schować jeszcze jakieś kocyki w środku, więc bardzo fajne. No, nie gadam już tyle.
Na razie moje urządzone będzie tylko tak. O. Tak bardzo zwykle. Tutaj mogłabym też do środka, albo tutaj gdzieś to jakoś dać. Pokażę wam. Oto to. Co mam tutaj? Bo tu bardzo pasuje, bo to są też takie jakby metalowe te. Tak jak tamto. I bardzo pasowałoby to, ale teraz już często to spada stąd i ta taśma się słabo trzyma, a ta sakura się lepiej trzyma. Więc no, patrzcie, nie będę z tym na razie robić. Wezmę, dopóki spadnie i przełożę. Ale na razie to wygląda właśnie w ten sposób. Bardzo zwykle. Ale wiecie, mogę zrobić coś z tym, ale w święta będzie to na pewno bardzo wyglądać ładnie, bo tu będzie choinka na tym stać, a dookoła będą takie kulki właśnie, co mówiłam wam.
Elo, mordeczki.